Atramentu smak, kredy biały pył, szkoły blady strach na zawsze się wrył. Zza zamkniętych drzwi, głosów cichy szmer, tajemnicy ślad, starej klasy cień. Szkoła daje życie, życie daje szkołę i matma, i fiza, i hista, i Polak. Szkoła daje życie, życie daje szkołę i Francuz, i Rela.
Witam serdecznie wszystkich zgromadzonych tutaj. E, chciałbym przedstawić na początek e, Michała Masłowskiego, naszego środkowego pomocnika. Witamy także gorąco e, naszego bramkarza Andrzeja Wiepana. Ja nazywam się Mariusz Kowiniak, w klubie jestem rzecznikiem prasowym.
Bo będę na waszym meczu. Bo będę na waszym meczu w Gdańsku.
Jak będziemy grać? No na pewno będziemy grać ofensywnie, bo chcemy strzelić bramkę i wygrać ten mecz, tak?
Dwa. Dobra, Michał już mówił tutaj, że wybrał kurteczkę, to proszę zajęcie miejsc z powrotem.
Pamiętam, miałem. Z jakim trenerem? Pamiętam, pamiętam.
Brawa. Teraz kolejna osoba, jak masz na imię? Wiktor będzie strzelał Andrzejowi. Brawa.
Atramentu smak, kredy biały pył, szkoły blady strach na zawsze się wrył. Zza zamkniętych drzwi, głosów cichy szmer, tajemnicy ślad, starej klasy cień. Szkoła daje życie, życie daje szkołę i matma, i fiza, i hista, i Polak. Szkoła daje życie, życie daje szkołę i Francuz, i Rela, i Henia, i Viola.
Kiedyś kończą się, czeka gdzieś twój los, jak po maśle czy wszystko jak pod włos. Musisz teraz sam co dzień brać się w garść, znowu tęsknisz, by jeszcze chociaż raz. Szkoła daje życie, życie daje szkołę, i matma, i fiza, i hista, i pola. Szkoła daje życie, życie daje szkołę i
Przepraszam pana, za czym ta kolejka?
Za autografem. Za autografem.
Bardzo ładnie z lewej strony klasy ustawiła kolejkę. Panowie, zobaczcie, jak wygląda kolejka.
Michał, koszty bierzesz na siebie?
No właśnie później mi przyszło. Przyszło mi jakiś rachunek, mamy przyjdą, będzie problem.
Twój ulubiony zawodnik z Zawiszy?
Nie mam jeszcze.
Jeszcze.
Ale, ale mój brat lubi bardzo piłkę.
Tak?
Masłowski. Ale bardzo jest albo, albo ten, albo ten murzynek cały, co Zawisza na pewno wygra z Lechią. Prawdopodobnie będzie dwa jeden dla Zawiszy.
A jaka taktyka na ten mecz?
Myślę, że będą grali ofensywnie.